Hej, przepiękni ludzie, witajcie w 16. części The Chant. Chyba wreszcie wiem, gdzie iść. Chyba. I w tym miejscu już byłem wcześniej, co jest najlepsze. Nie, nie tu. Po prostu przy jednym z reflektorów, gdy go chwycę, to takie dziwne stwory z nieba się pojawiają. Muszę je wszystkie przepędzić światłem i wtedy będę mógł chyba przejść dalej. Przynajmniej tak było na internecie. Jak patrzyłem, niechcący. Znaczy dobra, chcący. Teraz gdzie to było? Tu nie. Tak, tu, ale tu będzie przeciwnik. Czy nie? Dobra, weźmiemy sól. Go posolimy. Pamiętam, że wtedy tutaj za mną gonił. No, jest tam. Fuck. Ale nie będziemy z nim walczyć. Pierdziel. Dobry. Idź, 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 idź. Tutaj po drabinie. Jakim cudem ja tego wcześniej nie widziałem, nie? Tego przejścia na lewo. Naprawdę omija mnie to tak w prosty sposób. Co to było? No, mówię. Te stworki się pojawią, trzeba je rozwalić. Naszym promieniem śmierci. Będziemy mieli praktycznie utorowaną drogę. Boże, ty.
Are there any left?
Dobra.
I don't think so.
Teraz możemy iść na dół. Ty. Tutaj przyszedłem drabiną. A, bo tu jest drabina. <clears throat> No i tu jest przejście po lewej. Teraz po prawej. <clears throat> Jak ja go nie widziałem wcześniej, nie mam zielonego pojęcia. Nie?
You might be a doctor, but I know those companies
Ja jestem naprawdę ślepy czasami. Kurde, mamy trochę już tego. 3 imbiry. Uuu, dobrze. Mamy przejście. Czwarty imbir. Użyjemy jeden, weźmiemy drugi.
No to sobie zwiększymy. Mam 8! Pierdzielę, nie. Się nie spodziewałem, że mam aż 8. To coś mogę użyć? 5. Więcej imbiru. 3. Wskaźnik pojemność duszy większy. To nie potrzebujemy. Więcej duchomorów się przyda. Czy nie? O, to też dobre. Bierzemy. Tak, i najwięcej imbiru bierzemy. Dobra. Coś jeszcze mogę za 2? Albo za 1? Chociaż tego nie używam praktycznie. O, to mogę. O, to też dobre. Dobra, spadamy. Nie. Idź.
The smell.
Kuźwa mnie wystraszyło. Co to jest? Stój. O! To nie mam umysłu już prawie. Tak sobie latam na luzie, a tu medytujemy. A jednak ta medytacja się przydaje. A na początku mówiłem, że jest niepotrzebna. O Jezu, dobra, chyba kończymy tą latarnię morską. Coś tu jeszcze jest? Świnki! Albo coś innego. Dobra. Dawajcie mi promień. To jest tu. A to jest z kolei koło... Zaraz obok latarni morskiej już. Tak, to jest przejście tutaj. Jezus, wreszcie. Pierdzielenie. Ile było walenia z tym wszystkim. Tak, i ten skierujemy tu. Wreszcie. Kurde. <clears throat> Boże. No, ten znaczek się otworzył. Ja tu poświęciliśmy 4 części?
Oh, don't cry, little one. Mommy's here.
Aha.
Maya, what's going on? Jess, I'm with Saba.
Zajebiście.
Don't do anything. I'll be right there.
Wreszcie. O Jezu. Co to? O, super. Ale mamy 3 imbiry, więc...
No fuck.
Jess.
Nie no, to jest creepy.
Come to us. Save us here too. See?
Nie?
That's not your child. It is. I'll do anything to be with him.
No fuck, kolejny boss. Pokonaj Maję. Jak to się trafiła? Aha. No.
Maybe the reflectors will do something.
Co reflektory?
You don't understand. I will show you.
Aha, muszę pozabijać te pierdoły. Nawet nie mówcie, że podczas tej walki będę musiał latać od reflektora do reflektora. No i? Co ona zrobiła? Co? Aha. Co tam się kurde dzieje? Nie. Aha. Została. Jest. To znowu muszę je zniszczyć? Bez jaj. No. Kuźwa, ile jest? Jeszcze? No na pewno mi pomożesz. No. Traf to. Pierdziele nie. Aha. Dobrze.
You have to give up your shell, Jess. Cast it aside.
Fuck, fuck, fuck. Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Gdzie jesteś, Mendo? O, uciekłem, kurde.
I'll take care of you, Jess. Like a mother.
Tak, jasne. Solo, solo. Tak, jasne, trafiła mnie. Ciekawe, kuźwa jak.
Just give me a chance. I can save you.
Zginęłabyś, kuźwa, wreszcie. Zginęła? Ale wyklepałem, żeby zginęła wreszcie.
My child. Where are you?
Uff.
Come here, my love.
Fu.
Nothing can tear us apart now.
Nie. Trochę mi to przypomina tylko scenę z Forbidden Siren. To była podobna scena jak z pasożytem się. Nie. Super. Takie stwory z innego wymiaru chyba. Znaczy chyba, na pewno. Mamy pryzmat. O Jezu.
You're going to drown here, too.
Super, dziękuję. No te ostatnie bossy nie są szczególnie trudne w tej grze. Dobra. Mamy pryzmacik. Wróć do Hana. Kuźwa, którędy? A już wiem, którędy. Co ja mówiłem? A, że te bossy w tej grze jakoś nie są specjalnie trudne. Pomijając żabę, na której zginąłem nie wiem ile razy. Tam poprzedniego pokonałem za pierwszym razem, tą też za pierwszym razem. Jakoś dajemy radę. No teraz tu możemy chyba przejść. Chyba na pewno.
You lied to me, Jess. There's nothing here.
Duchomor.
Nothing.
Bierzemy. Uff. O, pryzmacik. Bierzemy. To co, tutaj był tylko taki schowek? Nic więcej? Ty chyba nie. Bez jaj. Naprawdę?
A, tu muszę znowu tymi kładkami iść i w ogóle pewnie. Chyba, no bo jak inaczej? Dobra, spadamy. Co? Przytrzymaj w jednym wybrać. A co to za zdolność? Wow. Właśnie to zużyłem.
I found him, Jess. We're together.
A one chyba będą walczyły po mojej stronie. Nie głupie, nie głupie. Tylko że niepotrzebnie straciłem ten. Coś tu? A nie, tu byliśmy. O, duchomor. Kurde, pełny. Bierzemy. I mamy pryzmatów. 4. O, to coś możemy. Duchomory. Gdzie są duchomory? Więcej duchomorów. Minus 20. Kurde, też dobra. Dobra, bierzemy to. Coś za jeden? Tego nie używam. Dobra. <clears throat> Hanna, zabiłem kolejną osobę. Mam nadzieję, że jesteś ze mnie dumna. O, co to jest? O, możemy stworzyć to. To możemy stworzyć jeszcze raz to. I wziąć to. Geodom. Oż kurde, muchomorów teraz srają. A ja nie mogę żadnego podnieść. Ta gra zajebiście lubi kopalnię. A to. No. Dratewka. Szewczyk. Szałwia. No i dobra, tutaj gdzieś powinna być Hanna.
Dirty hands, Jess. Your hands are dirty now.
A tam gadasz. Tylko dlatego, że zabiłem dwie osoby? Nie wydaje mnie się. Ja w ogóle dobrze idę? Czy nie? Bratwa. Kurde, nie mam pojęcia, czy ja dobrze idę. Muchomor, duchomor.
You never took any responsibility for what happened. But it was your fault. I did it for you.
Ty, nie wiem, czy ja dobrze idę. Prę przed siebie i tyle. O. Ej, no gdzie ja polazłem? Fuck me, co to jest? Przepraszam. Tylko przechodzę. Nie mam pojęcia, czy ja dobrze idę. Chyba tak. Olej. Co robię? Troszkę medytacji nie zaszkodzi. Co tu się kuźwa dzieje?
Looking out with you, I sunken treasure. Did you forget about that? That's why I did it. That's why I drowned.
Nawet nie chcę patrzeć do tyłu, czy coś mnie goni.
Everyone blames you, Jess.
Ten powrót do Hana trochę się przeciąga.
Everyone knows.
Gdzie ja jestem? Pierdzielę, no. Nie wiem, czy ja dobrze idę, nie mam pojęcia. Co to tu? Czy nie? Boję się, że kolejne drzwi będą zamknięte. Będę musiał wracać. Jestem. Kurde. Hanna. Jestem. Boże.
Thank God you're back.
How's Kim?
O, trofeum.
No change. Where's Maya?
No change.
She's gone.
Oh, God. First Sunny, then Maya. We're gonna die too, aren't we?
No. We are going to do whatever it takes to stay alive. Did you talk to Tyler? Can we do the ritual?
Tyler's being so... He said his prism can be used to control the gloom. He said we have to use Monroe's mask, but what is that? And what do we do? He won't say, he just yells.
I'll talk to him.
Are you sure? You have to be careful how you approach him. He can be very sensitive.
Damy radę. Znaczy damy. Uff.
Are you really going to talk to Tyler?
Yeah.
Yes.
We need the red prism, right? What other choice do we have?
We do, but Tyler, he's been acting so out of character recently.
Jak wszyscy. Dobra, tutaj kończymy część 16. Pokonaliśmy Maję. Wreszcie uciekliśmy z tej latarni, z tej durnej zagadki, która nam zajęła 4 części. I dobra, ojejku, tutaj zakończymy tą część. Jak zwykle dziękuję bardzo za oglądanie części 16 i w 17 kolejny rozdział i rozmowa z Tylerem. Dziękuję jeszcze raz i na razie.